Dzień dobry kochani, dzień dobry, witajcie w nowym vlogu. Dziś mamy poniedziałek. Tak, wstałam o 8, ogarnęłam się i słuchajcie, jadę na chwilkę do sklepu, bo muszę kupić właśnie te foremki na muffinki, chciałam kupić. No, także się zebrałam, słuchajcie, i śmigam, a wam życzę miłego oglądania i się chciałam przywitać w nowym vlogasku. Także dzień dobry, witajcie. Cześć, cześć, ja jestem w domu, kochani. Dzień dobry, dobry dzień. Byłam, słuchajcie, na tych zakupach, wszystko pozałatwiałam, porobiłam. Więc tak, co chciałam mówić. Byłam, słuchajcie, w Rossmann i kupiłam sobie taką ładną, dzisiaj nową kosmetyczkę. Kosztowała 9,99. Mówię, o, ładna, nie? I sobie posortuję moje kosmetyki w końcu na tej toaletce, bo dzisiaj chcę robić i tak porządki. I stwierdziłam, będę miała taką jeszcze motywację bardziej te kosmetyki <laughs> posortować, nie? Także wzięłam sobie tą kosmetyczkę. Wzięłam sobie nowy zapach do przedpokoju, do korytarza, bo on mi się już tam dawno skończył. I wzięłam sobie moje 4 proteinowe, że tak powiem, pomocne na psychę batoniki, które jem tylko wtedy, jak potrzebuję słodkiego, albo jak mam jakieś napady czy coś, to wolę sobie zjeść to. No i to kupiłam. Wzięłam jeszcze, słuchajcie, od kamieniacz do czajnika, bo trzeba czajnik odkamienić. Pastę do zębów to chyba pokazywałam. I słuchajcie, udało mi się kupić ten pojemnik na mafiny. Patrzcie, jakie mam ładne serce. Kiedyś miałam przywieszone do kluczy od starego domu, jak jeszcze mieszkałam w starym domu i tam później miałam klucze tylko do mojej tej, no, jak to się mówi? Tam, gdzie poczta przychodzi. Skrzynki pocztowej. I sobie zawiesiłam do autka. Tak, i byłam, słuchajcie, kupiłam na mafiny, jedną silikonową, jedną taką, bo dziś będę robić mafiny. Niespodziankę zrobię, bo chodzi tam o to, że do pracy tam Gregor dostał taki, jakby to powiedzieć, awans, coś takiego i on odchodzi z jego działu i idzie na inny dział. No i mówię, a to zrobię mu niespodziankę i zawiezie jutro do pracy i tam, wiecie, dla tych kolegów, nie? Z którymi tam jest na tym swoim dziale. Takie, na pewno się ucieszą, bo tak jak wam kiedyś mówiłam we vlogu, jak czy babeczkę, czy coś, to tam się dzielą, czy Michałki, to zawsze się śmieją, bo polskie. To teraz mówię, zrobię im mafiny z nutellą i z truskawkami. Kupiłam truskawki, no one nie są jakieś super, wiecie, to są początki sezonu, one są sztuczne, ale mówię, zrobię im też z truskawkami i zrobię im z jabłkami. Wzięłam do przepisu ciast, bo potrzebuję zrobić ciasto później jogurty.
Czekajcie, powkładam tu jogurty. Wzięłam te, no jak to się nazywa? Papierowe tutki. A jak to po polsku przecież? Foremki do muffinków. Foremki. Wzięłam ogórka. Jakby nam się chciało coś, nie coś. Wzięłam sobie bułeczki dwie. To sobie za chwilę zrobię z szyneczką. I wzięłam chlebek, żeby do pracy mieć na kanapki. I patrzcie, pierwsze tulipany w tym roku kupiłam sobie, różowe. No, teraz są po 2,79. A mówię, a chcę tulipanki. Wzięłam sobie tulipanki. Tak, wzięłam sobie tulipanki. I wzięłam sobie ten masełko właśnie do mafinek, ale to wiecie co, ja je tutaj je dam. Dlatego, że jak będzie mi, musi być miękkie do przepisu. To tu sobie położę i tak się biorę zaraz za sprzątanie. Tylko coś zjem i lecę z koksem. Mleko. <gasps> Nie wytrzymam, nie uwierzycie. Cały cukier mi się wysypał w torebce. Ja pierdzielę. Ja to mam szczęście ostatnio. Cała torebka w cukrze. No, elegancko. Ja pierdzielę. Nie. Wyłączam się, muszę to ogarnąć. Uratowałam troszkę, resztę muszę odkurzaczem z torebki wyciągnąć. Ja cię kręcę, ja to mam ostatnio szczęście. Cały czas się coś dzieje, słuchajcie dziewczyny. Albo coś zepsuję, albo mi coś uleci. Ja to jestem jakaś, nie wiem. Słuchajcie, teraz zrobię na pewno coś do zjedzenia i biorę się za sprzątanie i za właśnie tutaj, wiecie, ogarnianie wszystkiego. Bo mam taki plan właśnie dzisiaj, że sobie chcę fajnie porobić, muffinki zrobić, a potem jeszcze chciałam sobie przy paznokciach trochę pobawić się, tam zobaczyć coś nowego, co fajnego. A propos, ej, już minął ponad tydzień, półtora i zobaczcie, to był kawałek dla mnie babki, której zostawiłam sobie, a resztę rozkroiłam Gregorowi i tacie. Była Cindy, też dostała kawałek i to jest mój kawał, który został tak jakby, wiecie, no jeszcze do kawy, nawet nie zjedzone. A już minął tydzień, a dzisiaj muffinki. <laughs> Ale muffinki to on zabierze do pracy, nie? To nie dla nas. No, cieszę się z tego kuferka. Fajne. A w ogóle co nowego, słuchajcie, ja mam, trochę jestem zestresowana, bo ja mam w piątek termin na wprawiania tego kręgosłupa, wiecie? No tam wiecie, robiłam sobie ogólnie terminów sporo i teraz te terminy realizuję i tak dalej. Wiem, nie mówię może o wszystkim na YouTubie, ale po prostu na to też nie ma czasu, a poza tym to już są takie, wiecie, prywatne sprawy. Ale co chciałam powiedzieć, Dlaczego teraz? Bo ja ten termin zrobiłam, musiałam czekać właśnie na ten piątek, no bo terminy tak szybko się u osteopaty nie dostanie. Wiadomo, że to trzeba tam zawsze troszeczkę odczekać. No i teraz w piątek mam, nie? No i boję się, ale dlatego w piątek i dlatego, że mam ten termin u osteopaty, bo chcę, żeby mi naprawił ten kręgosłup, zobaczył, chcę się go też o coś zapytać, bo mam 3 pytania, co takie właśnie są ważne dla mnie w mojej kwestii. Chodziło mi głównie o pracę, o te palety, jak sobie radzić właśnie z tymi ciężkimi mlekami i tymi rzeczami, żeby ta postura, czy jak to się mówi, postawa, przepraszam, postawa kręgosłupa była taka, jak powinna być przy podnoszeniu ciężarów. I następne pytanie było bardzo ważne tego, że od niedzieli idę, słuchajcie, na fitness. No i żeby iść na fitness, to chciałam najpierw odczekać z tym, bo chciałam, już mam terminy, na fitness się zapisałam już 2 tygodnie temu. No i chciałam po prostu, jak to powiedzieć, iść na ten fitness z taką świadomością, jakie ćwiczenia, jeśli chodzi o ciężary i tak dalej, bo tam cardio to wiadomo, spalanie, ale chodzi mi o to właśnie, co ona mi powie na temat tego mojego kręgosłupa i jakie by mi ona też poleciła właśnie ćwiczenia na siłowni, na tą partię dolną pleców, bo wiecie, na YouTubach ja tego się naoglądałam i znajomi mi też mówią, ale ja wolę od niej, niech ona sprawdzi w ogóle, co mi jest, niech ona mi tam przebada. Dlatego cieszę się niezmiernie, bo w piątek będę już miała ten termin z głowy. Rano mam dentystę termin, po nową szynę jadę, bo zamówiłam tą nową szynę, bo już tam wiecie, przez te ząbki, że są zrobione, to musi być nowa. I później po terminie dentysty mam właśnie termin u tego osteopaty o 16. Czy jak to się godo wprawia, ja mówię na to wprawiacz, <laughs> masaż, bo to nie są masaże, tylko on tam raczej nastawia znów, jak coś jest wybite, na przykład kręgi, nie? Czy coś takiego. No i w niedzielę idę już na fitness pierwszy raz. Trzy razy w tygodniu. I dlatego, wiecie, ja jeszcze nigdy na siłownię nie chodziłam. I to było moim marzeniem, już kiedyś nawet. I mówię do Cindy, chodź, idziemy na siłownię. Tyle, że oni zablokowali nam drogi w tamtym roku i było za te drogi tutaj, ten przejazd tam, gdzie ja na tą siłownię chciałam iść, były przez 3,5 miesiąca zamknięte i żeśmy to odpuściły i tak dalej. Ja, wiecie, żałowałam, bo chciałam bardzo chodzić właśnie na siłownię. Jest tam miejsce, poświęca się czas tylko na ćwiczenia. W domu to wiadomo, też ćwiczyć ćwiczyłam długo, ale to są takie ćwiczenia moim zdaniem, które nie mają aż takiego wpływu na tą figurę. No bo tutaj nie zrobię też wszystkiego. Tam są, okej, bieżnie, chodzić można też po lesie, nie? Czy tam tu koło jeziora mogę iść na spacer, ale tam są jednak też siłowe, tam są ciężarki, no i jestem ciekawa, jak mi to pójdzie, bo mam w tym roku swój cel, do którego fajnie zmierzam sobie i chciałabym do lata osiągnąć swój cel. Nie jakiś, wiecie, wielki, ale mam takie swoje. Ja zawsze małymi kroczkami, słuchajcie, i dobrze jest, nie? No i teraz właśnie od niedzieli zaczynam już, dlatego się cieszyć będę.
Co mi powie ta pani co do mojego kręgosłupa, wiecie? No i też się jej właśnie zapytam, jakie ćwiczenia wykonywać, żeby naprawić ten ból, żeby sobie pomóc, bo wiadomo, że ona mi tam nie kliknie i już wszystko jest good, tylko to trzeba właśnie wyrobić sobie i naprawić. No i właśnie też mi powie na pewno, co mi pomoże wzmocnić raczej ten kręgosłup jakoś, co mam robić i tak dalej, to będzie super. No i plus wiadomo cardio i plus tam swoje ćwiczonka na figurkę i na to, żeby też sobie jeszcze schudnąć fajnie, tak zdrowo, elegancko, nie? Także tak. No, cieszę się niezmiernie, naprawdę cieszę się. Kochani, idę sobie teraz zjeść śniadanko, nie będę już nagrywała, jak mlaskam. <laughs> Nie mam na to czasu. Zresztą idę, słuchajcie, zjeść sobie teraz śniadanko. Mamy 12, więc już mam swój czas. No i później biorę się za sprzątanie, także Wam pokażę, co tam nowego wykombinuję i co tu się wydarzy fajnego, czy się wydarzy, czy nie. Nie wiem, chciałam tu trochę zmienić, ale nie widzę tutaj za bardzo <laughs> jakoś takiego. <laughs> Nie wiem, zobaczę, zobaczę. No może, a może, a możliw, a może. Zaraz tu pooglądam i popatrzę, co fajnego. Do później. Dobra, kochani, ja już się wzięłam za robotę. Czekajcie. I ten paznokcia zgubiłam, ale to nic, bo i tak będę dzisiaj sobie naprawiać. I sobie tutaj ustawiam moje rzeczy na komódce. I te szafki tutaj chcę dać tu. Komodę przesunę chyba do samego końca. Toaletkę dam tam, a tutaj dam stół. Tak mi się coś dzisiaj upierdzieliło, że chyba tak to właśnie dzisiaj zrobię. Wiecie? No, troszeczkę zmian. Zamówiłam sobie coś przed chwilką. To są takie srebrne listwy, które się przykleja na ścianę. Bardzo ładnie to na tych zdjęciach wygląda. Nie wiem, czy to będzie dobre, bo wiecie, to jest z chińskiej stronki, tam z tego Shein. I oglądałam, oglądałam i mi się to tak spodobało. I bym sobie to chciała tutaj zrobić, wiecie? Tutaj i trzy w dół. Bo to bardzo fajny efekt dawało. I zamówiłam sobie jeszcze taki napis home, też srebrny, jakby lustra. I pomyślałam o korytarzu. Także zobaczymy, jak to przyjdzie. Jestem bardzo ciekawa, jak to będzie wyglądać, bo ja lubię takie srebrne sreberka, ładne rzeczy. Właśnie jak się coś fajnego dzieje, to tak wiecie, przyjemnie, nie? Także zobaczymy. No, to ja się teraz, słuchajcie, biorę za przemeblowywanie. Troszkę to potrwa, ogarnę i później Wam pokażę.
S na S, bo ona trochę tak, no jest czasem ta różnica powiedzmy na 2 cm i ja na przykład widzę tą różnicę, bo wszystkie t-shirty się nazywają mam M na L.
Jestem, zrobiłam wszystko. Tutaj mam toaletkę, wysprzątałam. Wszystkie kosmetyki posortowałam. Mam teraz tylko w tym kofer. Robiłam sobie z pędzlami. Tu są moje rzeczy do paznokci z Sheina, co ostatnio Wam pokazywałam. Muszę to pochować.
Tu wszystko leży idealnie w pasie, sklejone.
Tutaj mam wszystkie moje kokardy, frotki nowe, ładne wstążeczki i tak dalej.
Ładnie z tyłu.
Tutaj mam nic, tutaj mam dekoracje, tutaj mam teraz kwiat, lampę, telewizor, stolik, no i moje potencje.
Wszystko naprawdę ładnie leży.
A mój korytarz wygląda przepięknie. Tara! I sobie nowe światełka porobiłam wszędzie. I się tak ładnie prezentuje. Patrzcie. Patrzcie, jak pięknie. Moje perfumy, moje rzeczy, śliczne wszystkie rzeczy. Pięknie, prawda? To jest mój taki skarb. <laughs> Mój skarb, powiem wam. Mam świece, mam po prostu wszystko piękne. Wszystko, wszystko, wszystko. I tutaj sobie dałam nowe lampeczki. Tutaj też. Tu są świeczki. Tutaj bardzo ładnie mi się prezentuje tutaj teraz. Lubię, lubię tu przechodzić. <laughs> No, pranie zrobiłam, łazienkę posprzątałam. Wszystko, wszystko, wszystko wysprzątałam. I teraz się biorę, słuchajcie, za muffinki. Właśnie wkładam sobie foremki. Tutaj będę za chwilę robiła masę. No i jestem ciekawa, czy mi wyjdą, słuchajcie. Jeszcze nigdy nie robiłam muffinek. Nie będę ukrywać tego przed wami. O, pada. No, także idę sobie przepisy szukać, bo gdzieś to dodałam, ale nie wiem gdzie raz gdzie.
To potem jest tak, że to ją też mnie tak frustruje, wiecie, montuję potem
Bo mam dwa. Jedne były gdzieś z jogurtem, w przepisie był jogurt i tak dalej, a drugie były w... Nie wiem właśnie w czym. Aha, z lukrem też. To tutaj są te z mandarynkami, ale ja dam truskawki. Ale mam jeszcze inne i muszę je właśnie znaleźć. Dobra, mam. Muffins Bleś Good. Ja nie będę, bo tu każą mi natłuścić. Ja chcę w te dać. W te foremki, wiecie?
Makaronu. Makaron mamy
Takie kupiłam. Niebieskie.
Nie wygląda, w ogóle nie wygląda. Nazwa w ogóle też nie wskazuje na cokolwiek smacznego. A to jest najlepsze tajskie
Dobra, mam zrobione już ciacho. Teraz będę to wlewała właśnie do tych foremek. I dam do 6 Nutella, a do 6 dam truskawy. Teraz sobie je najpierw pokroję w kosteczkę. Umyję je, pokroję w kosteczkę i będę sobie dekorowała czymś, czym bym chciała. Też jest na przykład w przepisie tutaj było, że to są z kawałkami czekolady, nie? Ja nie chcę dawać z kawałkami czekolady, ja chcę dać z Nutellą, bo Gregor lubi. No i dlatego mówię, dobra, to ten. To ja sobie zrobię też połowę z tymi. Jak to się mówi?
Z truskawkami po prostu, nie? Tylko je muszę pokroić. A wiecie, co mi się wydaje? Wydaje mi się, że mi zostanie tego ciasta. Bo to piszę na 12 sztuk, ale tego wyszło dużo, kurczę. A ja mam jeszcze foremki silikonowe, bo ja kupiłam dwie pary. <clears throat> To jak coś, to zrobię na dwa. Będzie miał więcej jutro. I tyle. Zaraz zobaczymy, czy naprawdę wyjdzie tyle, ile jest, czy wyjdzie więcej.
Witajcie w kolejnym vlogu. Jeszcze Was witam w Zakopanem.
Truskaweczki.
I Michał miał, słuchajcie, rację. Od wczoraj tak sypie śnieg. Zobaczcie, cały czas pruszy. I słoneczko nam się też tutaj pokazuje. Piękna zima w Zakopanem się zrobiła, chociaż patrzyliśmy na prognozę pogody, że u nas na Śląsku w górach też przeważyłam. My, słuchajcie, się już zbieramy na spotkanie do domu. Niestety wszystko co dobre szybko się kończy. Michał poszedł jeszcze pozanosić walizki do samochodu, więc praktycznie jesteśmy już gotowi, żeby wyruszyć. I tak myśleliśmy, że jeszcze pojedziemy gdzieś do centrum albo gdzieś. Oczywiście bluzę wam pokażę, że nie spokojnie, bo jesteśmy w ogóle tak załadowani. Właśnie w ogóle do nas pisał, a czemu z pieskami nie jest? Coś naprawdę poważnego.
Jestem, kochani.
Można sobie naprawdę krzywdę zrobić, jakąś przechodzoną grypą albo niedoleczonym katarem, niedoleczonymi zatokami.
Skończyłam. Muffinki są w piecu. Muffinki są w piecu, słuchajcie. Czekajcie, bo chcę wam pokazać coś. O, lepiej mi będzie widać chyba, wiecie? Chcę wam pokazać coś. Bo muszę sobie teraz ten... Chciałam sobie teraz te paznokietki zrobić, a ja sobie też zamówiłam te pyłki. I te pyłki się wciera chyba w top. Ja zaraz nie wiem. Muszę zaraz wejść na YouTube. I to są te różnego rodzaju pyłki, które odbijają się na kolory. Tu jest zielony, tu jest fiolet, tu jest złoty. No ale ja się na tym za bardzo nie znam. Muszę za chwilę wejść w YouTube i właśnie zobaczyć. No ale te mnie ciekawią. O, to. To jest takie ładne, że chciałam sobie z tych coś porobić właśnie na końcówkach. <clears throat> Dlatego jestem bardzo ciekawa. No i właśnie idę po sprzęcior i będę teraz tutaj działać. Kupiłam sobie też, słuchajcie, taki top coat. Jestem ciekawa. On był z tej chyba właśnie też marki tego tam Rival de Loop, co miałam wtedy te dwa lakiery. I wzięłam też top coat na próbę i go chcę dzisiaj właśnie wypróbować, dlatego idę po lampę. Nie będę robić dużo, bo ja paznokcie mam gotowe, jak widzicie. Tego tylko muszę naprawić. Zmyję ten czerwony kolor.
Spiłuję tylko delikatnie i idę, słuchajcie, po maszynę. No i chcę sprawdzić, jak to będzie wyglądało z tymi pyłkami albo z tymi, jak to się nazywa? Cekinki bodajże. Się wyrobiłam fajnie, jest piąta. Wszystko porobiłam, wszystko posprzątałam, pięknie to wygląda w tym. O, widzicie, ja już mam ładny kolorek. Patrzcie, jak tu ładnie wygląda. Tak czyściutko, fajniutko. Moje kotencje. No, a muffinki są w tym. Muffinki, słuchajcie, są w piekarniku, się robią, także zajebioza. Będzie na jutro fajna uczta. Chłopaki się ucieszą, jak sobie pojedzą, na pewno. Powiedzą, o, ktoś coś zrobił, jak fajnie. No, ten kuferek też ciekawy. Ja teraz mam tylko jeden, tamte rzeczy wszystkie posortowałam. Co nie używam, powyrzucałam, bo mówię, kurde, tyle tutaj tego było, słuchajcie. Nawalone, ani nie umiałam się odnaleźć, ale ładnie wygląda, nie? Taki jest fajny, taki duży on jest, ale fajny, taki okrąglutki i w środku jeszcze jest papier, bo wiecie, to się wszystko brudzi bardzo szybko, nie? I mówię, a dobra, to ten, zrobię ten jeden kuferek ładny i będzie z tym papierem w środku jeszcze, póki się tam to wytrzyma, no bo wiadomo, to później wyleci. Patrzcie, jak się myją. O Jezu, jaka miłość. Jaka miłość. Och, och. Och, och. Dobra, dziewczyny, zmywam ten lakiery i działam, potem wam pokażę, co z tego wyjdzie i co się nauczę. Muszę najpierw na YouTube znaleźć. Bo nie wiem, jak się te pyłki robi, ale chyba w top coat się to wciera, nie? A zaraz tutaj znajdziemy. <laughs> Znajdziemy zaraz rozwiązanie. Dziewczęta, zrobiłam te pazury, ale muszę je iść umyć, bo nie umiałam teraz sobie z tym poradzić, <clears throat> bo te pyłki, one mi się tutaj na skórce posadzały, muszę iść te ręce umyć, ale mi się błyszczą i nie jest to efekt tego lustra i coś prawdopodobnie robię źle. I tam pisało, że to jest wpływ topu na to, jak się coś źle dzieje, więc nie wiem. Ale jeśli chodzi o te ozdoby, są prześliczne. Prześliczne. Ja mam teraz brudne te ręce od tego pyłku, bo ja właśnie je, wiecie, pyłowałam. Muszę iść umyć sobie rączki, pokremować i będą ładnie się błyszczeć. Ale jest ładny efekt. No taka perła. I tutaj widzicie takie ładne cekineczki, także się błyszczy. Coś tam się błyszczy na tych pazurach dzisiaj. No, ale muszę jeszcze znaleźć koncepcję, jak to zrobić, żeby to lustrzane było odbicie, a nie perłowe, bo mi wychodzi perła, taka sarenka, a jak kupowałam, było lustro. Takie typowe odbicie lustrzane, więc nie wiem, co ja źle robię. Muszę się doinformować. Wiecie, o co chodzi? No.
Porobione, paznokietki mam. Aha, i muffinki wyszły, zaraz wam pokażę. Zaraz wam pokażę muffineczki. Gregor robi od kamienia, nie tego czajnika. O, tu pozamykamy, żeby mi się nic nie wysypało, bo to sam proszek jest, słuchajcie. I idę umyć rączki, wam pokażę, ale muffinki też wyszły, ale wiecie co zrobiłam? Bo ja zalałam nutellę tym ciastem jeszcze, nie? Żeby było tak jakby to w środku. I teraz nie wiem, które są które, ale mówię, dobra, jakoś tam... O, ale mi się haczą. Haczą mi się. Przez te diamenciki. Będę musiała no, się tam spostrzec. Nie wiem teraz, które są truskawka, a które z nutellą. Tam widać troszkę, gdzie jest nutella, ale nie aż tak, jak <laughs> powinno. No ale to nic. Będą mieć niespodziankę, nie? Kto co ugryzie, będzie jeść. I tyle. O. No, muszę jeszcze troszeczkę przepiłować. No. Te mi wyszły w ogóle pod kolorem takiego różu. Jakby, widzicie, te mi wyszły pod kolor takiej zieleni, on się odbija na zielono tak jakby, nie wiem. Trochę tak zieleń, no. Bo ja wzięłam dwa inne, bo chciałam właśnie sprawdzić, jak będą wyglądały, nie? Tu wam mogę pokazać. Czekajcie za chwilkę. Tylko spiłuję sobie, żeby mi się tak nie haczyły te diamenciki. O, tutaj jest kolor zielony, a tu jest różowy, więc widzicie, kolor się troszeczkę odbija, nie? Ten idzie w róż, ten idzie w zieleń. Ten pyłek w sensie. No ale dobra, ciężko jest kamerą dziewczyny to ukazać, wiecie? Jestem ciekawa, co to z tego będzie. Ja idę umyć ręce i pokażę wam muffinę. A Kleo już na stole. Kleusia już na stole. Patrzcie, jakie ładne wyszły. O, takiej wielkości. A tu serduszka wyszły, ale trzeba to jakoś... Te są z nutelką. <laughs> Guck mal, Schatz!
Oh, schön.
Nutella! <laughs>
Die sind schön, Schatz.
No, piękne, tak?
Ja.
Piękne? Piękne. Dobra, dziewczęta, idę myć ręce i idę tutaj ogarnąć na stole tym właśnie muffinki, bo tutaj już się sałatka zrobiła. Dzisiaj jemy tylko sałatę, także nic wyjątkowego. No bo trzeba zejść na dobre tory, tak jak wam mówiłam. Dobra, kochani, uciekam na razie. Buziaczki, potem wam pokażę, jak umyję rączki, co jak. Chciałam wam pokazać <clears throat> moje muffinki, jak ładnie wyszły. Popatrzcie.
To są te z tymi serduszkami, a to są te okrągłe. Już zjedliśmy po jednym na spróbowanie i wyszły przepyszne. Trochę Nutella na spód uciekła i się troszkę przypaliło. Nie wiem, jak to się stało, ale wyszły naprawdę pyszne. Bardzo, bardzo smaczne. I jeszcze posypię je jutro cukrem pudrem. Także <clears throat> super. No. Oglądamy teraz jeden serial. Mamy jeszcze jeden odcinek, ale właśnie idziemy się kąpać, bo wiecie, żeby było z głowy. I jeszcze obejrzymy jeden odcinek, bo wyszedł właśnie nowy sztafel tego serialu, ale nie pamiętam tytułu. Jakoś po hiszpańsku czy coś. No, także paznokcie mi się udało zrobić. Są ładne, świecące, błyszczące. Umyłam rączki, dałam kremu, ładnie wyglądają. Możecie sobie poglądać, jak się ładnie błyszczą. Ja lubię, jak się coś błyszczy na rączkach. Śliczne są. No i teraz widzicie, te idą w zieleń, te idą w róż. Chciałam obydwa <laughs> spróbować. No i mi się udało w sumie, muszę wam powiedzieć. Bo ładnie wyszły. I się ładnie błyszczą. A ja lubię błyskotki. Uwielbiam błyskotki. <laughs> Tak mi się podobają. Nie mogę się na nie napatrzeć. No i słuchajcie, i co? I idę się kąpać też za chwilkę. Właśnie jest teraz Gregor i ja się potem idę kąpać. No i oglądamy serial i idziemy spać. Także widzimy się, kochani, jutro w nowym vlogasku. Ja jutro idę do pracy niestety na popołudniówkę, bo mam od 2 do wieczora. Ale na pewno się do Was odezwę i zobaczymy, jak tam się dzionek jutro potoczy. Buziaczki dla Was, kochani, do juterka. Dziękuję za to, że jesteście. I pozdrawiam Was wszystkich serdecznie i życzę Wam dużo, dużo zdrówka, miłości, ciepła, serdeczności i spełnienia. Buziaczki dla Was, pa, pa.